Lato dwa tysiące piątego. Siły amerykańskie i koalicji walczyły w czwartym roku operacji Trwała Wolność. Chociaż niewielu wyobrażało sobie zakończenie całej misji w Afganistanie w najbliższym czasie, pewne nadzieje dawały zbliżające się wybory parlamentarne zaplanowane na wrzesień tego roku, które, co było dość niezwykłe dla Afganistanu, obejmowały kandydatki. Jednak różne antykoalicyjne milicje, które powstały, składające się z członków talibów, terrorystycznej sieci Al-Kaida i różnych innych frakcji przeciwnych wpływom zachodnim w ich kraju, były zdeterminowane, aby zatrzymać wybory, które uważały za niegodziwe. Rozpoznając to, siły koalicyjne w Afganistanie podjęły proaktywne kroki, aby stłumić niektóre z najbardziej radykalnych frakcji i ich liderów w miesiącach poprzedzających wrzesień. Był to jeden z najbardziej tragicznych dni w historii specjalnych sił zbrojnych Stany Zjednoczone Ameryki, gdzie siła dwudziestu mężczyzn została prawie całkowicie unicestwiona, przeżył tylko jeden. Jedyny ocalały. To jest Operacja Czerwone Skrzydła. Witamy w wojnach świata. Wśród tych, którzy byli celem sił koalicji latem dwa tysiące piątego, był jeden Ahmad Shah. Shah pochodził z dystryktu Kuckunar w prowincji Nangarhar, a po przybyciu zachodnich sił do Afganistanu, po atakach terrorystycznych z jedenastego września, walczył, aby obalić talibów i ich zwolenników z Al-Kaidy. Jednak w kolejnych latach coraz bardziej sprzeciwiał się interwencji Stany Zjednoczone Ameryki i koalicji, a także pomagał sprowadzać islamskich fundamentalistów z zagranicy do Afganistanu, dlatego wyeliminowanie go stało się priorytetem. Na początku dwa tysiące piątego roku Shah przejął dowództwo nad grupą milicji znaną jako Górskie Tygrysy, działającą w prowincji Kunar, położonej wzdłuż granicy pakistańskiej we wschodnim Afganistanie. Pomimo zabezpieczenia większości środkowego i zachodniego Afganistanu przez siły koalicyjne, umożliwiając przeprowadzenie sprawiedliwych wyborów, tereny przy granicy z Pakistanem to zupełnie inna historia. Z frakcjami protalibańskimi i Al-Kaidy, które dały schronienie antykoalicyjnej milicji po pakistańskiej stronie granicy. Było to trudne i frustrujące zadanie dla koalicji, aby zabezpieczyć te prowincje, ponieważ liderzy tacy jak Shah mogli pozwolić swoim wojownikom przeskoczyć z powrotem przez granicę w celu odpoczynku, uzupełnienia zapasów, ucieczki lub poważnych ataków koalicji, zanim wrócili. Jedynym ratunkiem dla liderów koalicji było to, że wiele z tych grup milicji walczyło równie mocno o władzę między sobą, co negowało skoordynowane działania przeciwko nim. Górskie Tygrysy Shah były jedną z dwudziestu dwóch grup operujących w prowincji Kunar latem dwa tysiące piątego roku.
Grupy te składały się z rywalizujących frakcji talibów, grup powiązanych z terroryzmem lub po prostu grup przestępczych chcących wykorzystać panujący chaos. Aby chronić siebie, Shah zaczął działać pod pseudonimem Mohammed Ismail i okazał się dość nieuchwytnym wrogiem. A kiedy samoloty i drony nie dostarczały żadnych konkretnych wskazówek, podjęto decyzję o wysłaniu elitarnych zespołów sił specjalnych do zwiadu znanych lub podejrzanych kryjówek używanych przez Shaha. Operacja Red Wings, nazwana od hokejowej drużyny Detroit Red Wings, została zaplanowana przez Stany Zjednoczone Ameryki, Korpusu Piechoty Morskiej drugiego Batalionu, trzecich Marines, a główne planowanie zostało podjęte przez oficera operacyjnego batalionu, majora Thomasa Wooda. Operacja Red Wings składała się z pięciu faz. Faza pierwsza wymagałaby wstawienia specjalnego zespołu sił i zbadania budynków podejrzewanych o użytkowanie przez Szacha. Po zidentyfikowaniu Szacha można by przejść do fazy drugiej, wysłania helikopterami zespołu sił specjalnych do bezpośrednich działań, aby w idealnym przypadku pojmać Szacha, a jeśli to konieczne, zabić go. Faza trzeci i czwarty dotyczyły sił wspierających, w tym Afgańskiej Armii Narodowej, zabezpieczania okolicznej okolicy, aby zapobiec ucieczce Szacha lub ingerencji innych antykoalicyjnych grup. Końcowa faza skupiałaby się na ewakuacji zespołów. Pierwsza faza operacji Red Wings miała być wspólną misją elitarnej jednostki Navy SEALs, których miano przetransportować Stany Zjednoczone Ameryki, Armii Dowództwa Operacji Specjalnych, sto sześćdziesiątego Pułku Lotniczego Operacji Specjalnych Spadochroniarzy, Nocnych Szperaczy. W nocy dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące piątego roku sto sześćdziesiąty wstawił SEALs za pomocą swoich potężnych śmigłowców Boeing M M A czterdzieści siedem specjalnej operacji pochodnej od słynnego ciężkiego śmigłowca transportowego C H czterdzieści siedem Chinook. Chociaż zespół Sea Air Land składał się tylko z czterech członków, drugi M H czterdzieści siedem miał być zaangażowany w operację z celem działania jako przynęta, aby wprowadzić w błąd lokalnych powstańców. W zespole Sea Air Land tej nocy był szpitalnik marynarki drugiej klasy Marcus Luttrell z Sea Air Land Delivery Vehicle Team jeden. Luttrell urodził się w Houston siódmego listopada tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego roku i wychował się na farmie koni, gdzie jego ojciec sam był byłym marynarzem i weteranem wojny w Wietnamie, który nauczył swoje dzieci żyć z ziemi. Marcus i jego bliźniak Morgan nauczyli się razem budować schronienia, łowić ryby, strzelać, nurkować, a także zabijać, rzeźbić i piec dzikie świnie.
Od dzieciństwa Luttrell był zdeterminowany, by dołączyć do sił specjalnych Stany Zjednoczone Ameryki. Jego naturalna determinacja i ambicja motywowały go do bycia najlepszym. Przygotowania do takiego życia rozpoczął wcześnie, w mniej formalnych warunkach. Amerykanin mieszkał w pobliżu farmy Luttrella, weteran armii amerykańskiej Billy Shelton, a od czternastego roku życia zaczął szkolić Luttrella i jego brata, opracowując intensywny kurs aktywności fizycznych, aby przygotować ich do służby wojskowej. Luttrell rozpoczął swoją drogę do elity Ameryki w marca tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego dziewiątego roku, wstępując do amerykańskiej armii. Po ukończeniu obozu szkoleniowego i szkoły Korpusu Szpitalnego A rozpoczął podstawowe szkolenie zniszczenia podwodnego jako Sea Air Land, dołączając do klasy dwieście dwadzieścia sześć. Po złamaniu kości udowej podczas upadku z liny został zatrzymany na rekonwalescencję, kończąc szkołę z klasą dwieście dwadzieścia osiem. Dodatkowe szkolenie obejmowało szkołę skoków armii, szkolenie kwalifikacyjne Sea, Air, Land i kurs medyka bojowego specjalnych operacji. czternastego kwietnia dwa tysiące trzeciego roku wraz z Sea Air Land Team pięć został wysłany do Iraku jako część operacji Iraqi Freedom, eliminując opór elementów wciąż lojalnych wobec reżimu Saddama Husajna po inwazji prowadzonej przez Stany Zjednoczone Ameryki. Następnie zajął się lokalizacją i niszczeniem improwizowanych ładunków wybuchowych, czyli improwizowany ładunek wybuchowy, których użycie w tamtym czasie stawało się coraz częstsze i okazywało się bardzo skuteczne. Po krótkim odpoczynku dołączył do Sea Air Land Team dziesięć przed jego wysłaniem do Afganistanu w dwa tysiące piątym roku, gdzie dowiedział się, że weźmie udział w operacji Red Wings. dwudziestego siódmego czerwca dwa tysiące piątego roku dołączył do niego porucznik Michael Murphy, który dowodził ich operacją. Starszy marynarz drugiej klasy, technik sonarowy Matthew Axe Axelson oraz strzelec drugiej klasy Danny Dietz junior, oficer łączności i obserwator. Nawet przed rozpoczęciem operacji Luttrell później zauważył, że miał złe przeczucia od samego początku. Gdy potężny M H czterdzieści siedem huczał, przecinając drogę do swojej strefy lądowania, na grzbiecie w pobliżu góry Sotelo Asa, w paśmie górskim Hindu Kush, mniej więcej dwadzieścia mil, czyli trzydzieści dwa kilometry na zachód od stolicy prowincji Asabad. Jego niepokój tylko wzrastał. Jak później wyjaśnił w wywiadzie, tego, czego nie mogłem zobaczyć, było miejsce do ukrycia. Nie mieliśmy dobrych informacji o roślinności. Było oczywiście źle i jałowo tam na górze w Hindu Kush, około dziesięć tysięcy stóp.
Po wysadzeniu pasażerów M H czterdzieści siedem i samolot Pułapka odleciały głośno, zostawiając za sobą czterech SEALs, którzy zaczęli brnąć przez cztery mile przez mokre błoto i mroźny deszcz. Obawy Luttrella wkrótce się potwierdziły. Zbliżając się do wioski, która była znana z sympatii do talibów, zauważyli, że księżyc w pełni pojawia się nad nimi, rzucając ich cienie na bezkształtną górę za nimi, na widok wszystkich. Na szczęście uniknęli wykrycia, przynajmniej na razie. Niemożliwa bitwa. Zajmując pozycję nad wsią, zespół C R Land usadowił się i zaczął lokalizować budynki, w których podejrzewano, że mogą znajdować się Shah, jego ludzie, jego broń lub jego fabryka, improwizowany ładunek wybuchowy. Teraz dobrze ukryty na zboczu, Luttrell spoglądał przez lornetkę, kiedy ku swojemu zdziwieniu mężczyzna w turbanie zeskoczył z pnia powyżej miejsca, w którym się ukrywał, i wylądował prosto przed nim. Luttrell i Axelson wycelowali karabiny w przerażonego Afgańczyka, który nie wiedział o obecności SEALs, dopóki nie spojrzał w lufy ich broni. Niespodziewanie pojawiło się dwóch innych mężczyzn, których SEALs natychmiast zatrzymali. Gdy Luttrell i inni zrozumieli, że są to po prostu pasterze kóz, a nie zwiadowcy dla szacha, jak początkowo obawiano się, ich zwierzęta teraz krążyły wokół ich pozycji i mogły być wyraźnie widziane z dołu. Teraz stanęli przed dylematem. Pasterze kóz, pracujący dla szacha lub nie, naruszyli bezpieczeństwo zespołu C R Land, gdyż mieli informacje o ich liczebności i położeniu. Ponieważ mężczyźni nie byli poszkodowani, zasady zaangażowania zabraniały strzelania do nich. Ale również nie mogli ich trzymać jako zakładników na czas operacji. Na początku porucznik Murphy zdecydował się przekazać decyzję wyżej i próbował skontaktować się ze swoimi przełożonymi, aby zasięgnąć porady, co zrobić. Niestety, pociąg utrudniał skuteczną komunikację, co zmusiło Murphy'ego do samodzielnego podjęcia decyzji z powodu braku kontaktu z kimkolwiek. Cytując możliwe prawne i polityczne konsekwencje za zabicie trzech pasterzy kóz i fakt, że samo to mogłoby zaalarmować lokalną populację o ich obecności, jeśli ktoś usłyszałby strzały lub krzyki agonii, Murphy czuł, że nie ma innego wyjścia, jak tylko wypuścić tych mężczyzn. Mimo wszystko nakazał zespołowi przejść na pozycję rezerwową. Byli w ruchu mniej niż godzinę, kiedy nagle zostali zaatakowani. Pasterze kóz ostrzegli szacha i jego ludzi, nie tracąc czasu na atak, mając przewagę liczebną nad czteroosobowym zespołem.
Luttrell, znając przyszłe wydarzenia, żałował później, że nie zabił trzech pasterzy kóz, by uchronić życie wielu swoich kompanów. Ale Polak jest mądry po szkodzie. Wyposażeni w ciężkie karabiny maszynowe, wyrzutnie granatów napędzanych rakietowo, a nawet moździerz ośmiu dwóch milimetrów, ludzie Kara przypuścili zaciekły atak na SEALs z trzech stron. Luttrell wspomina początek swojej strzelaniny, kiedy dostrzegł wroga wojownika pojawiającego się zza drzewa i zlikwidował go strzałem w głowę. Ludzie Hara nieugięcie dążyli do zabicia oddziału C A R Land, którego jedyną przewagą była wyższa pozycja oraz ich własne umiejętności i wytrwałość. Niestety nie mogli wytrzymać wiecznie, dlatego Murphy nakazał im wycofać się, co w tym kontekście Luttrell wiedział, że oznacza skok ze zbocza góry do pobliskiego wąwozu i próbę ucieczki. Luttrell próbował zygzakować w dół, aby uniknąć intensywnego ostrzału, gdy nagle upadł. Ślizgał się w powietrzu, gwałtownie spadając, rozpaczliwie próbując chwycić się czegokolwiek, by zatrzymać upadek, lecz bezskutecznie. Jego zapasy, kask i sprzęt zostały mu wyrwane, kiedy spadał, zanim w końcu zatrzymał się na dole, a za nim inni, którzy znowu szukali schronienia, aby kontynuować walkę. Dietz próbował wezwać pomoc przez radio, ale został postrzelony w rękę. Wybuch roztrzaskał mu kciuk. Mimo poważnych ran Murphy wiedział, że jedyną nadzieją jest nawiązanie kontaktu z dowództwem, ale było to niemożliwe w ekstremalnym terenie, na którym walczyli. Dlatego, bez wahania i całkowicie ignorując swoje własne życie, wyszedł na otwarte pole, gdzie mógł zająć lepszą pozycję do przekazania wezwania o pomoc dla swoich ludzi. Pomimo ryzyka, Murphy z powodzeniem nawiązał kontakt z bazą lotniczą Bagram i poprosił o pomoc specjalny zespół szybkiej reakcji. Kiedy spokojnie podawał szczegóły lokalizacji swoich ludzi i sił wroga, z którymi się mierzyli, został postrzelony w plecy, co spowodowało, że na chwilę upuścił nadajnik, zanim podniósł go ponownie i kontynuował komunikację z Bagram. Ciężko ranny Luttrell po wysłaniu wiadomości usłyszał, jak Murphy mówi: „Rozumiem, panie. Dziękuję”, tuż przed tym, jak dwie kule trafiły go w tors. Ranny Murphy wciąż próbował walczyć i zawołał do Luttrella. Oznacza to, że Luttrell był u kresu sił. Po upadku ledwo chodził. Próba dotarcia do Murphy'ego skończyłaby się natychmiastowym zastrzeleniem. Upuścił broń i zakrył uszy, gdy Murphy krzyczał do niego, zanim zobaczył, jak czterech ludzi Szacha wyszło i dobilo porucznika. Krótko potem granatnik wybuchł między jego a pozycją Axelmana, rzucając go przez kolejny grzbiet i pozostawiając nieprzytomnego i niewidocznego dla swoich napastników. Gdy strzelanina dobiegła końca, ponad dwie godziny później, trzydzieści pięciu ludzi Szacha było martwych, ale tak samo jak trzej towarzysze Luttrella.
Samotny ocalały. Po heroicznej próbie Murphy'ego, która zaalarmowała szybką siłę reakcji, na miejsce szybko skierowano dwa śmigłowce M H czterdzieści siedem o kryptonimach Turbina trzydzieści trzy i trzydzieści cztery. Na pokładzie Turbiny trzydzieści trzy było dodatkowo ośmiu Sealsów dowodzonych przez komandora porucznika Erika S. Christensena i ośmiu członków Armii Nocnych Szperaczy. W odpowiedzi na raport Murphy'ego o silnym ostrzale wroga, dwa śmigłowce A H sześćdziesiąt cztery Apache skierowano w ten rejon, aby zneutralizować siły przeciwnika i osłonić duży samolot transportowy, usiłujący podjąć zespół Sea, Air, Land. Niestety Apache zostały w tyle za Chinookiem. Widząc zagrożenie dla kolegów, zespół sił specjalnych zdecydował kontynuować misję bez nich. Lecz gdy Turbina trzydzieści trzy zbliżała się do celu, nastąpiła tragedia. Jeden z żołnierzy Szacha wycelował swoją wyrzutnię granatów w nadlatujący nisko samolot transportowy. Granat przemknął przez otwartą rampę na tyle samolotu i eksplodował wewnątrz ładowni. Było to śmiertelne rany. Samolot runął z nieba, rozbijając się o zbocze góry. Zginęło wszystkich szesnaście osób na pokładzie. dwudziestego ósmego czerwca dwa tysiące piątego roku roku wraz z trzema ofiarami z zespołu Luttrella zapisał się jako najciemniejszy dzień dla społeczności amerykańskich sił specjalnych. W tamtym czasie starsi oficerowie w Bagram zakładali, że stracili tego dnia dwudziestu mężczyzn, ale w rzeczywistości Luttrell był poważnie ranny w obie nogi, ale cudem wciąż bardzo żywy. Odzyskawszy przytomność, spędził noc pełzając po ziemi, niezdolny do mówienia, a jego język przykleił się do podniebienia, ponieważ jego gardło było pełne ziemi. Przez cztery godziny pełzał, ślizgał się, wspinał i upadał, próbując na próżno ssać roślinność, by wchłonąć wilgoć, aż w końcu znalazł wodospad. Po kilku desperackich łykach wody z przerażeniem zobaczył przed sobą grupę Afgańczyków. Przestraszony chwycił za karabin, gotowy strzelać, ale powstrzymał się, gdy jeden z nich powiedział, że są nieuzbrojeni i nie są wrogami. Nie wiedział tego wtedy, ale byli to Pasztuni, najstarsza żyjąca grupa plemienna na świecie, którzy zdecydowali się go przyjąć, udzielić mu pomocy, a co najważniejsze, ochrony. Pasztuni przez trzy dni opiekowali się nim, karmiąc, pojąc i opatrując jego rany. Antykoalicyjna milicja nawiązała kontakt z Pasztunami, szukając Amerykanina, ale dość odważnie. Plemię odmówiło wydania go im. Luttrell napisał notatkę, którą Pasztun dostarczył do pobliskiego obozu amerykańskiego posterunku Marines, informując ich o swoim przeżyciu i lokalizacji.
Siły amerykańskie nie podjęły ryzyka. Zorganizowano ogromną akcję ratunkową, w której udział wzięły samoloty bojowe i drony, które przeprowadzały ataki na znane pozycje powstańców, aby odciągnąć ich od zespołu ratunkowego, który z powodzeniem odzyskał Luttrella drugiego lipca, jedynego ocalałego z najciemniejszego dnia. Dla Ahmeda Shah wydarzenie było triumfem, lecz jego świętowanie przerwano. Stany Zjednoczone nie odpuściły i powróciły z siłą w sierpniu dwa tysiące piątego roku podczas operacji Whalers, poważnie zakłócając działania jego grupy, choć ponownie uniknął śmierci lub pojmania. W kwietniu dwa tysiące ósmego roku zginął podczas strzelaniny z pakistańską policją na punkcie kontrolnym w Khyber Pakhtunkhwa po uprzednim porwaniu lokalnego handlowca. Marcus Luttrell otrzymał Krzyż Marynarki Wojennej za swoją odwagę podczas bitwy, podczas gdy pośmiertne Krzyże Marynarki Wojennej otrzymali starszy oficer Matthew Axe Axelson i drugi klasowy strzelec Danny Dietz junior Za swoje heroiczne wysiłki, aby wezwać pomoc dla swoich ludzi, porucznik Michael Murphy otrzymał pośmiertnie Medal Honoru. siódmego maja dwa tysiące jedenastego roku Stany Zjednoczone Ameryki Marynarka Wojenna ochrzciła swój sześćdziesiąty drugi niszczyciel klasy Arleigh Burke United States Ship Michael Murphy Guided Missile Destroyer sto dwanaście. To były wojny świata, a to był krótki przegląd operacji Red Wings.